Success at AshleyMadison.com is that traditionally people have looked for an affair either in their social circle, family and friends, or at the workplace.
Prawda jest taka, że zwykle czy tradycyjnie ludzie, którzy szukają romansu, szukają go w jakimś swoim bliskim kręgu społecznym, czy to rodzina, znajomi, czy praca, a to są środowiska, w których jest największe ryzyko też, że ten romans wyjdzie na jaw.
Both those environments bear a high risk of being discovered. And so the alternative of being able to do it online on a social platform in a safe, secure, and anonymous environment allows people to have a discreet affair and not be discovered, which is what exactly they're looking for.
Dlatego właśnie szukają, są zainteresowani znalezieniem środowiska bezpiecznego, pozwalającego ten romans ukryć. Stąd właśnie internet jest takim miejscem i oferuje znalezienie czegoś z dala od tych ryzykownych kręgów.
Romans w internecie, nawiązanie go jest bardzo łatwe. Tak? Są teraz portale randkowe, coraz więcej ich jest, jest pełna anonimowość, nie trzeba swojego zdjęcia podawać, nie trzeba pisać nic o sobie. Można się jakoś pokazywać, zaprezentować, wykreować. Tych portali jest coraz więcej. Użytkowników sieci mamy znowu coraz więcej. Jest to łatwy sposób komunikacji, łatwy sposób na poznanie drugiej osoby. Kiedyś tą funkcję pełniły jakieś biura matrymonialne, tak, jakieś dancingi, jakieś kluby, gdzie można było się spotkać. Teraz można spotkać się w internecie.
Religion and infidelity, and had some interesting results.
Przeprowadziliśmy niedawno takie badania ankietowe dotyczące spraw religii i niewierności i dosyć ciekawe wnioski nam się pojawiły, na przykład takie, że katolicy, użytkownicy nasi z krajów katolickich są bardziej, powiedzmy, poszukujący, gotowi do eksperymentowania, do kreatywności w życiu seksualnym niż protestanci.
And we found that in Catholic countries, people tend to be far more adventurous in their sex life and try more creative sex practices than in Protestant countries. In Catholic countries, since we have confession, we are able to be more permissive, because in the end we can always atone for our supposed sins, and that's why Catholics tend to be more adventurous and open in their sexual lives.
W religii katolickiej istnieje instytucja spowiedzi. Wiedząc, że można okazać skruchę za grzechy później, być może to skłania właśnie ludzi do takiego większej otwartości na różne eksperymenty i kreatywność.
So there's a slight difference between men and women, although in the end everybody has more or less the same reasons.
Jest różnica między powodami, którymi kierują się kobiety versus mężczyźni, chociaż tak naprawdę te rzeczy się nie są aż tak różne, jakby się mogło wydawać.
So for men, the primary reason is a lack of sex life, really, in their marriage or relationship.
Jeśli chodzi o mężczyzn, to pierwszym powodem do poszukiwania romansu jest brak w małżeństwie czy w stałym związku, w którym są seksu.
And for women, the first reason and primary motivation is the lack of attention from their partner.
A jeśli chodzi o kobiety, to najbardziej, czy tym pierwszym powodem, dla którego szukają romansu, przeszkadza im brak uwagi ze strony partnera.
They want to feel desired again, they want to be flirted with, they want to feel special, they want to be taken out to a romantic dinner, have these special experiences.
Kobieta chce się czuć pożądana, chce flirtu, chce być zabierana na przykład na jakieś romantyczne kolacje czy wypady, więc tego oczekuje i to ją skłania.
But then women also want a sex life, obviously, and miss that in most of their marriages and relationships.
Natomiast mężczyźni też nie jest tak, że nie mają uczuć, więc tej uwagi ze strony partnerki brakuje im także, więc chociaż powód numer jeden jest różny, to nie jest takie różne między kobietami a mężczyznami.
And men also have feelings and also want the attention of their partner. So in the end, we're not that different, although we have different starting points.
Zawsze w internecie możemy napisać i pokazać się w bardzo określony sposób, stworzyć coś. My mamy nad tym pełną kontrolę. Możemy modyfikować, możemy dodawać, możemy pisać coś albo koloryzować, czego w rzeczywistości być może nie ma albo inaczej wygląda. Dużo takich znajomości nawiązywanych przez internet nigdy nie przekształca się w spotkanie w rzeczywistości. Bardzo często kończy się to na niewinnym flircie, na próbie urozmaicenia sobie właśnie czegoś.
jakichś, nie wiem, deficytów w związku, tak, albo w gdzieś samoocenie, no bo często to taki flirt w internecie jest dowartościowujący.
Niezależnie od tego, co zrobimy, jak się zareklamujemy, czy to, że w ogóle istniejemy, nie skłoni ludzi, którzy mają poczucie, że w 100% są spełnieni i szczęśliwi w swoim małżeństwie, w swoim stałym związku, nie skłoni ich do zdrady.
Nothing that we could do will ever convince anyone, no advertising we can put, our existence certainly not, will ever convince anyone to cheat on their husband or wife or partner if they're 100% happy in their relationship.
Natomiast sama idea niewierności to nie jest coś wymyślonego przez nas, tylko coś, co tak naprawdę chyba powstało równocześnie z ideą monogamii.
Really, the concept of infidelity started when monogamy was created, which really all biological studies say is not part of human nature, is not part of our human DNA.
Wiele badań dowodzi, że monogamia to nie jest coś, co jest dla ludzi naturalne, czy co w ludzkim DNA tkwi.
So what we're only doing is providing a safe and secure environment to look for that infidelity or to look for that discreet affair once someone has decided for him or herself that they are not completely happy in their relationship and that they are looking for something else.
My po prostu zapewniamy bezpieczne środowisko, dyskretne środowisko dla kogoś, kto już podjął decyzję, że nie jest w 100% w małżeństwie szczęśliwy i szuka czegoś innego, będzie szukał jakiegoś związku poza swoim małżeństwem. Natomiast żadne reklamy, ani telewizyjne, ani internetowe nie skłonią do takiego działania, do skoku w bok osoby, która wie, że jest w tym swoim związku stałym w 100% spełniona i szczęśliwa.
But if someone is completely happy, no amount of television advertising, no amount of online advertising that we do will ever convince you to cheat on your partner or your husband or your wife.